Witajcie, jestem Julia, to jest kolejny odcinek na moim kanale. A dzisiaj będziemy sobie czytali pierwszą część trzeciego rozdziału z książki Stefana Żeromskiego pod tytułem Syzyfowe prace. Na dolnym korytarzu Gimnazjum Klasycznego w Klerykowie znajdowało się mnóstwo osób. Byli tam urzędnicy, szlachta, księża, przemysłowcy, a nawet zamożniejsi chłopi. Cały ten tłum stanowił w owej chwili jedną kategorię – rodziców. Korytarz był długi, wyłożony posadzką z piaskowca i bardzo dobrze przypominał pierwotną swoją fizjonomię korytarz klasztorny. Wąskie okna wypuszczone były w mury bardzo grube i chłodne. Panował tam jeszcze dawny cień i smutek. Przez zestarzałe i zielonawo-niebieskie szyby padały ukradkiem promienie rannego słońca i złociły świeżo wybielone ściany i żółtawą, wydeptaną posadzkę. Z prawej i lewej strony był szereg drzwi prowadzących do sal szkolnych. Drzwi te równie jak okna były porozwierane, gdyż właśnie świeżo pociągnięto ściany klas na kolor szaro-niebieski z wielkimi lamperiami i wymalowano podłogi żółtą farbą olejną. Srogi zapach terepentyny i lakierów napełniał cały korytarz. W przedsionku za oszklanymi drzwiami spał niespokojniej, już o tak wczesnej godzinie, wysoki, chudy pedel, znany dwóm generacjom pod pseudonimem pana Pazura. Pomimo że pan Pazur wysłużył 25 lat na Kapkazie, Kapkaz, gwarowe, Kaukaz, góry w Rosji, za Mikołaja, a drugie tyle siedział w instytucji z tak forsowym zamiłowaniem uprawiającej mowę rosyjską, nie nauczył się tego języka. Zdążył jednak zmienić swój rodowity na gwarę niesłychaną, składającą się z wyrazów zupełnie nowych, których treść ani brzmienie nikomu na szerokim świecie, z wyjątkiem pana Pazura, znanymi nie były. Sam pan Pazur chętnie zastępował niektóre wyrazy już to ruchami pięści, już tak zwanym trąbieniem na nosie, przymykaniem oczu, a nawet wywieszaniem języka. Od czasu zniesienia ostanówki po sobotach, odsiadywanie kar całego tygodnia w sobotę po zakończeniu lekcji, czyli kary cielesnej, stosowanej często. Pan Pazur stracił humor i fantazję. Zaczął drzemać i znosić mężnie uragowania nawet wstępniaków i pierwszaków.
Na drugim krańcu korytarza znajdowała się kancelaria gimnazjalna, do której nieustannie wchodzili przebywający profesorowie. Tłum osób zwiększał się również. Szmer żywej, a przyciszonej rozmowy, przyciszonej z tego na ogół względu, że prowadzona była po polsku w obrębie murów gimnazjum rosyjskiego, wznosił się i nacichał. W ciżbie osób chodzących wzdłuż korytarza znajdowała się także pani Borowiczowa i Marcinek, kandydat do klasy wstępnej. Kandydat ubrany już był po męsku. Zdjęto mu nareszcie sznurowane trzewiki i pończochy. Odziano w rzeczywiste spodnie, sięgające aż do samych obcasów nowych kamaszków z gumami. Te spodnie i kamasze były przygotowaniem do munduru gimnazjalnego. Stanowiły jak gdyby przedmowę napisaną do dzieła, które jeszcze nawet w brulionie skomponowane nie zostało, a żeby przewdziać mundur, należało zdać egzamin. Prośba o zaliczenie Marcinka w poczet uczniów klasy przygotowawczej wraz ze świadectwem ogólnego stanu majątkowego rodziców, szczepienia ospy metrycą i etc. podana stała na imię dyrektora. O 2 miesiące wcześniej. W danej chwili czekano na wyznaczenie terminu egzaminów. Termin taki był właśnie treścią ożywionej rozmowy osób spacerujących. Każda jednostka należąca do personelu gimnazjalnego, przesuwając się między tłumem, była przedmiotem pilnej i skupionej uwagi, a niejednokrotnie składań zapytań o ten właśnie dzień egzaminów. Żaden z pedagogów klerykowskich, a tym bardziej żaden z takich zwanych pomocników gospodarzy klas, nie był w możności dać odpowiedzi choć w przybliżeniu prawdopodobnej. Szczególniej zaniepokojonym owym dniem tajemniczym czuli się obywatele ziemscy i na ogół ludzie z daleka przybyli. Właściwie termin ogłoszony w dziennikach już minął w dniu wyznaczonym, niektóre egzamina odłożono na później, bez określenia bliżej daty. Inne rozrzucano w ten sposób, że malec zdający do klasy wstępnej dziś miał być przesłuchiwany z rosyjskiego czytania, dopiero po upływie tygodnia z arytmetyki, a znowu kiedy indziej z pacierza i katechizmu. Rodzice czasami o kilkanaście mil przebyli, bez upewnienia się, czy dzieci przyjęte będą. Nie mogli odjechać.
Stąd powstawały namiętne szepty i zasiąganie informacji. Pani Borowiczowa miała wszystko 3 mile do Gawronek. Miała wszystkiego 3 mile do Gawronek, ale również czuła się w Klerykowie jak na szpilkach. Żadnego egzaminu Marcinek jeszcze nie zdawał. Nie było też wcale pewności, czy będzie przyjęty. Czy będzie przyjęty wobec ogromnego napływu kandydatów. Wszystkie te okoliczności połączone z obawą, pragnieniem, z niepokojem o dom i tak dalej sprawiały, że matka Marcinka była smutna i zdenerwowana. Dość szybko chodziła po korytarzu, prowadząc syna za rękę. Jej stara, niemodna mantylda, wypławiona parasolka i bardzo wiekowy kapelusz nie zwracały uwagi osób bogatszych, ale wpadły zaraz w oko jegomościowi w czarnym surducie, w szerokich spodniach, schowanych w cholewy grubych butów, wyglancowanych szuwaksem. Jegomość był tęgi, czerwony na twarzy, miał widać astmę. Musował ciężko i pokaszliwał. Proszę też pani, rzekł szeptem, przystępując do pani Borowiczowej. Nic nie wiadomo, kiedy egzamina? Nic nie wiem, mój panie. Pan syna oddaje? A chciałbym, czwarty dzień siedzę, nie wiem już co robić nawet. Śpieszy się panu? A jakże, proszę łaski pani. U mnie propinacja zwłoki nie cierpi, nie cierpi akrzyny. Propinacja zwłoki nie cierpi. Jegomość był właścicielem karczmy i musiał pilnować interesu. Nie mógł na długo odjeżdżać. Propinacja, prawo sprzedaży napojów alkoholowych. Akcyźny, poborca podatkowy. Jeździ, a wiadomo, co to akcyźnicy, jak gospodarza w domu nie masz. Raz człowieka nie masz, drugi raz, to on tam natychmiast zada korny kawy z czteryną. Zada korny kawy z czteryną, gwarowe, da się we znaki, zwiększy podatek. Chłopiec do wstępnej klasy? Ma się wiedzieć, proszę łaski pani. Przygotowany? Ha, kto jego wie, powiedział korepetur, że najpierwsza ranga. Kiedy propinator, właściciel karczmy, zaczął szczegółowo opowiadać o przygotowaniu swego syna, wszedł na korytarz dyrektor gimnazjum. Był to stary i siwy człowiek średniego wzrostu, z brodą krótko przystrzyżoną. Szedł, podniósłszy głowę i rzucał szybkie spojrzenie na prawo i na lewo, spod ciemno niebieskich okularów. Znienacka wstrzymał się przed szynkarzem i głośno zawołał na niego. Wam czego? Czego chcecie? Czego pan sobie życzy? Gruby jegomość zapiął swój czarny surdut i uderzył się dłonią po karku. Kto pan jesteś? Pytał dyrektor coraz głośniej, natarczywiej i niegrzeczniej. Józef Trznadelski, wybełkotał. Czego pan sobie życzysz? Syn, szepnął Józef Trzydalski. Co syn? Do egzaminu.
Dyrektor zmierzył propinatora badawczym spojrzeniem od stóp do głów, dłużej zatrzymał wzrok na cholewach jego butów, a później, zadarłszy głowę jeszcze wyżej, ruszył do kancelarii, nie odpowiadając na ukłony zgromadzonych. W czasie tej rozmowy pani Borowiczowa ze strachem oddaliła się z tego miejsca i stanęła aż w przedsionku. Kręciło się tam kilkunastu uczniów w mundurkach z pierwszej albo drugiej klasy, którzy mieli jakieś poprawki, gdyż nawet kopiąc się wzajemnie i wodząc za łby, nie wypuszczali z rąk łacińskich i greckich gramatyk. Marcinek oddalił się od matki i przypatrywał się bójce dwóch gimnazjalistów. Gdy z podwórza nadbiegł trzeci w mundurze i niezwłocznie zaczepił małego Borowicza. Te, Ryfa, kto ci sprawił takie majtasy? Ryfa, cymbał, przezwisko. Mama, szepnął Marcinek, cofając się do muru. Ma, nie pradziadek Panteleon Zapilski z Cielęcej Wólki? Nie, ja nie mam pradziadka Zapinalskiego, rzekł zdumiony Borowicz. Nie masz, to gdzieś go podział, gadaj. To co z kawaler chce się do mego syna? Zapytała pani Borowiczowa, dotknięta trochę kpinami z jej syna. Zamiast odpowiedzi gimnazjalista siadł po damsku na poręcz schodów, zjechał w mgnieniu oka aż na sam dół i znikł jak senne marzenie w mroku suteren, gdzie mieściły się drwane ich składy szkolne. Jednocześnie pan Pazur, drzemiący na stołeczkach, dźwigał cokolwiek jedną ze swych ogromnych powiek i chrapliwym głosem wrzasnął. Wospiesza się gadać po polski. Zabrania się mówić po polsku. Dwaj uczniowie, którzy przed chwilą wyrywali sobie garściami włosy, posłyszawszy admonicję, admonicja, upomnienie, pana Pazura, jak na komendę zgodnymi głosami zaintonowali pieśń. Pazur Mazur obżarł się grochu. Pedel zatrząsnął uchyloną nieco powiekę i naśladując od niechcenia wargami świst rózgi, wykonał ręką kilka ruchów dokładnie przypominających żnięcie na pokładkę. Pani Borowiczowa zbliżyła się do niego, dotknąwszy ręką jego ramienia, zapytała. Panie, czy nie mógłby mi pan powiedzieć, kiedy będzie egzamin? Pedelisko spojrzała na nią leniwie i nic nie rzekła. Wówczas wsunęła mu w garść srebrną czterdziestówkę i powtórzyła swe pytanie. Czterdziestówkę. I powtórzyła swe pytanie. Stary ożywił się zaraz i począł skrobać swoją błyszczącą łysinę. Widzi pani, nic mi nie izwiestno.
Nic mi nie izwiestno, ale trzeba by tak zrobić, jak uczyteli. Wyjdą z kancelarii, pójdą na etaż, to może iść do sekretara. Jeśli kto wie, to on. Mnie nic nie izwiestno, ja niczego nie wiem. Uczytel, nauczyciel. Etaż, piętro. A prędko też mogą wyjść z tej kancelarii? Ha, tego to ja już znać nie mogę. Znać, wiedzieć. Wiadomość ta matka powtórzyła kilku osobom na korytarzu. Wieść o możliwości powzięcia jakiejś wskazówki szybko się rozeszła wśród tłumu. Istotnie dyrektor, a za nim nauczyciele kolejno wychodzili z kancelarii i udawali się na piętro, gdzie mieściła się większość klas wyższych i dotąd nikomu z obcych wchodzić nie pozwalano. W kancelarii jednak zostało jeszcze kilku profesorów. Jeden z nich wszedł do klasy, której nie odnawiano, i prowadził tam ze sobą uczniów zdających poprawki. Drzwi do tej izby zostały niezamknięte i Marcinek z trwożną ciekawością przypatrywał się i przysłuchiwał procesowi egzaminowania. Stary nauczyciel w granatowym fraku chodził od drzwi do okna, coś pod nosem mrucząc, a uczeń rozwiązywał na tablicy zadanie algebraiczne. Ujrzawszy jakieś znaki i cyfry, których znaczenia wcale nie rozumiał, Marcinek ścierpł ze strachu i szepnął do matki ze łzami. Mama, myślisz, że ja zdam, kiedy ja tego wcale nie umiem? Ależ ciebie o to pytać nie będą. Widzisz przecież, że to uczeń z wyższej klasy, odpowiada. Swoją drogą Marcinek ze strachu nie ochłonął, a widok iksów i igreków bardziej jeszcze powiększył ciężar, których malca jak stos gruzu przyciskał. Nareszcie wyszli z kancelarii ostatni nauczyciele i wówczas pewna grupa osób, do której przyłączyła się i pani Borowiczowa, wsunęła się do tego pokoju. Był on długi, ciemny, z jednym oknem, którego dolna rama znajdowała się na równi z brukiem podwórza. Siedział tam tyłem do drzwi zwrócony sekretarz szkoły. Przybyli dość długo stali u drzwi, nie śmiejąc zaczepić sekretarza pogrążonego w pracy. Nareszcie ktoś chrząknął. Urzędnik obejrzał się i spytał zebranych, czego sobie życzą. Obywatel ziemski, który przywiózł do szkoły dwóch chłopców aż z drugiego końca sąsiedniej guberni, wyłożył językiem z kiepska rosyjskim prośbę o podanie jakiejś wskazówki co do dnia egzaminów. Nic panu nie mogę powiedzieć, odrzekł sekretarz, gdyż nic nie wiem. Wszystko zależy od nauczyciela wykładającego w klasie wstępnej, pana Majewskiego. Jeżeli o egzamina do wstępnej panu idzie, przypuszczam, że w tym jeszcze tygodniu. W tym tygodniu, zamruczał szlachcic, który już 8 dni był poza swym folwarkiem. Tak sądzę, rzekł sekretarz. Zaczął natychmiast wycierać gumą w drzewo oprawioną jakiś błąd w swych papierach.
Szlachcic zwrócił się do osoby najbliższej przy nim stojącej, niby to jej wyjaśniając odpowiedź, a właściwie w oczekiwaniu, że urzędnik jeszcze coś powie. Ten wszakże nie tylko nic nie powiedział, ale się na to spojrzał z wyrazem niecierpliwości. Wówczas cała gromada opuściła kancelarię. Smutek jeszcze większy ogarnął Marcina i jego matkę, gdy się znaleźli na ulicy. Niepokój oczekiwania nie ustał, a wzmogło się znużenie. Chłopiec od dawna, od chwili przyjazdu do miasta, był tak smutny, a męczyła go i dławiła spiekota miejska. Bruk palił i wykręcał mu nogi. Widok murów, a brak horyzontu sprawiał mu przykrość bez nazwy. A mimo nieustannych westchnień nie mogła wyrwać się z piersi. Wszystko w tym mieście było inne niż na wsi, gdzieniegdzie obok chodników małe drzewa ujęte w żelazne okratowania jak kajdaniarze, więźniowie, napawały go boleścią. Czuł taki brak miękkiej murawy, że ze łzami poglądał na jej źdźbełka wyglatując między kamieniami bruku. A jedyną ulgę i pociechę znajdował w spoglądaniu na niebo, które jedno było tak samo jak w Gawronkach i które jedno, jak wierny przyjaciel, szło za nim wszędzie, dokądkolwiek się skierował. Wprost z gimnazjum powrócił do hotelu i zamknęli się w swoim numerze. Zajazd mieścił się w jednej z brudniejszych ulic miasta. Z bramy w piętrowym froncie domostwa wchodziło się tam na mało co szersze od niej podwórze, wybrukowane takimi bulwami kamiennymi, jakby to robota wykonana została przez cyklopów, budowniczych Akryzjusza, dziada Perseuszowego. Budowniczy Akryzjusza, dziada Perseuszowego. Według mitologii greckiej na rozkaz władcy Argos, Akryzjosa, cyklopi wznieśli potężne mury wokół zamków Tirus i Tyken. Żeromski ironicznie porównuje podwórze hotelowe do dzieła cyklopów. Stajnia nakryta wielkim i dość dziurawym dachem była przedłużeniem dziedzińca. Z obydwu stron odkrytego placyku znajdowały się dwa długie parterowe domy, w których mieściły się pokoje hotelowe. Wchodziło się do nich wprost z bruku, na którym znać było, że konie szlachciców, głoszących w murach hotelu warszawskiego, nieraz bardzo długo czekać musiały na wyjazd swych władców. W rogu dziedzińczyka czerniały na odrapanym murze ogromne litery napisu numerowy, a niżej widać było okno do połowy schowane w ziemię. Tam właśnie mieszkał chudy i ponury Wincenty, istota żyjąca z napiwków składanych w jej dłoń tytułem wynagrodzenia.
Za usługi wszelkiego rodzaju, do jakich jej używał świat goszczący w hotelu warszawskim. Pani Borowiczowa kazała Marcinkowi powtarzać gramatykę rosyjską, a sama ułożyła się na kanapie, żeby odpocząć. Pragnęła choć chwileczkę snu skrócić czas oczekiwania na rezultat swych zabiegów. Ale nie udało się jej zmrużyć oka. Twarda poduszka hotelowa i wilgotna jej poszewka przejmowały ją wstrętem. Co chwila rozlegał się łaskot straszliwy, gdy na dziedziniec wjeżdżała jakaś formunka. A nadto z sąsiedniego numeru, dokąd prowadziły drzwi zamknięte na głucho i zatarasowane komodą, słychać było ciągłe hałasy i wrzaski. Sam ojciec nie ma wyobrażenia o udarniach. Udarnie, akcent. A będzie tu mnie uczył, wrzeszczał piskliwie i z zaledwością nadzwyczajną głos dziecięcy. Ja ci się nie pytam, cembeleje, o to, czy ja umiem udarenia, czy nie, tylko ci każę czytać, odpowiada głos gruby. No to ojcu mówię, że ojciec nie umie. Golić brody ojciec umie, strzyc kłaki to samo, ale co do czytania, to tam już nie ojca głowa. Widzieliście wy, moi ludzie, biedał głos gruby. Jeszcze to do szuby nie weszło, a już taki rezon. Rezon, pewność siebie, śmiałość. A cóż to będzie potem? Ojcem swym rodzicem gardzisz? Daj mi tam ojciec święty spokój. Pan inaczej kazał czytać i cała rzecz. Ale tu pana nie ma, rozumiesz ty to? Jutro albo pojutrze wezmą cię na spytki i pójdziesz na grzyby, jak nie będziesz czytał, bo zapomnisz na amen, a zaraz na grzyby, mruknął głos dziecięcy. I to była pierwsza część trzeciego rozdziału z książki Stefana Żeromskiego pod tytułem Syzyfowe prace. Zapraszam do poprzedniego odcinka albo do kolejnego. To cześć!